Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj w godzinach wieczornych Sejm ma wybrać czworo przedstawicieli do Krajowej Rady Sądownictwa. Przypomnę, że tę kwestię reguluje Konstytucja. Tutaj w tym obszarze nie ma żadnych wątpliwości. Senat wskazuje dwóch przedstawicieli, Sejm wskazuje czterech przedstawicieli. Z parytetu parlamentarnego jasno wynika, że spośród tej czwórki przedstawicieli największy klub opozycyjny powinien mieć jednego przedstawiciela bądź przedstawicielkę i później w kolejności kolejny klub również jeden. Niestety wygląda na to, że klub Prawa i Sprawiedliwości, łamiąc po raz pierwszy w historii dobre parlamentarne zwyczaje, chce obsadzić w Krajowej Radzie Sądownictwa wszystkie cztery miejsca swoimi nominatami. Jakie są tego konsekwencje i czym to grozi? Pan poseł Robert Kropiwnicki.
Szanowni Państwo, rolą opozycji jest kontrolowanie większości rządzącej, żeby patrzeć rządowi na ręce, ale też ich wszystkim decyzjom. Tymczasem PiS wybrał do K R S-u w tamtej kadencji piętnastu swoich sędziów, a teraz chce wybrać jeszcze czterech posłów, żeby mieć dziewiętnastu swoich ludzi po to, żeby móc przepychać różne dziwne osoby na stanowiska sędziowskie lub awansować tych sędziów, którzy są dla nich wygodni. Coraz częściej obrady Krajowej Rady Sądownictwa są utajniane. Coraz częściej opinia publiczna jest odcinana od tych informacji, kto i dlaczego awansuje. Mamy poważne podejrzenia, że awansowani są ci sędziowie, którzy popierali osoby, które były zgłaszane do K R S-u. Mamy poważne podejrzenia, że są awansowani tylko ci, którzy są przyjaźni ministrowi Ziobro, albo ci, którzy orzekają korzystnie na przykład dla pani Pawłowicz. To są rzeczy skandaliczne i chcemy mieć wpływ na to, chcemy obserwować, co się dzieje w Krajowej Radzie Sądownictwa. Dlatego zgłosiliśmy świetną kandydatkę, Kamilę Gasiuk-Pihowicz. Uważamy, że doskonale nadaje się do tego, żeby patrzeć na ręce większości rządowej w Krajowej Radzie Sądownictwa. Bez tego opinia publiczna będzie pozbawiona informacji, co się dzieje w tym ważnym konstytucyjnym organie, który ma stać na straży niezależności sądownictwa i patrzeć na ręce tej większości w K R S-ie. Bez tego będziemy naprawdę mieli utrudniony dostęp i nie będziemy mogli wykonywać naszej roli, czyli kontroli rządzących w K R S-ie.
Szanowni Państwo, rodzi się pytanie, czy PiS tak bardzo boi się pani poseł Kamili Gasiuk-Pihowicz, wiedząc i znając jej kompetencje, kwalifikacje, ale również nieustępliwość i zaangażowanie w obronę podstawowych zasad praworządności w naszym kraju, że po raz pierwszy w historii chce złamać parlamentarną zasadę parytetu w Krajowej Radzie Sądownictwa. I drugie pytanie. Co minister Ziobro i jego ludzie w Krajowej Radzie Sądownictwa będą chcieli ukryć przed opinią publiczną, że robią wszystko, by nie znaleźli się tam przedstawiciele największych opozycyjnych klubów w Sejmie? Te pytania oczywiście mogą znaleźć swoją odpowiedź już w najbliższych dniach, bo w najbliższych dniach poznamy kolejne nominacje Krajowej Rady Sądownictwa. Możemy się dowiedzieć, że kolej, będziemy mogli się dowiedzieć, że kolejni ludzie Ziobry, ludzie Piebiaka, ludzie tak zwanej grupy Kasta będą awansowani na stanowiska sędziowskie, będą w sposób absolutnie tajny przez opi- przed opinią publiczną awansowani tylko i wyłącznie po to, by dbać o pisowskie interesy w wymiarze sprawiedliwości. Zdecydowanie sprzeciwiamy się tego typu praktykom, zdecydowanie sprzeciwiamy się łamaniu parlamentarnych zasad w tym gmachu i będziemy żądać od PiSu wycofania dwóch kandydatur, tak by przedstawiciele opozycji, parlamentarzyści znaleźli się w Krajowej Radzie Sądownictwa.
Od trzydziestu lat nie zdarzyło się, żeby ugrupowanie, które ma większość, obsadziło wszystkie cztery stanowiska w Krajowej Radzie Sądownictwa. To jest niespotykane zawłaszczanie państwa przez PiS po raz kolejny w kolejnym obszarze. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.